Otwierajcie wrota, prowadzimy zięcia ze szczerego złota. Hej! Ze szczerego złota i ładnie ubrany, w rękach trzyma bukiet, to dla swojej damy. Hej! My tu przyjechali, bo nam powiadali, żeście dla młodego córkę wychowali. Dobra! Hej! Otwórzcie, otwórzcie te drzwi malowane, jak nie otworzycie, wywalimy ścianę. Hej! Wejdzie pani młodo, przywitaj młodego, bo on jest wybrankiem serduszka twojego. Hej! Jak on do was chodził, toście go wpuszczali, teraz się mamusiu w progu postawali.
Jest ta pani Wela?
Kurka wodna, ale jak ujrzycie, to naprawdę oko wam zblednie. Kurwa, mnie już się robi tako żołądka coś i... Musiałbym przepić coś i chyba, to aby było kwaśne mleko, to najlepiej. Wydaje, że na wszelkie, na wszelkie bolączki, nie? No to ja bym tego, to ja bym tak bardzo prosili. Pochwalony. No tak pomalutku, pomalutku do przodu. Tak, o, tak. No proszę, problem godą? Chyba problem, a wszyscy za nie mieli, kurde, jak oko zbielało. E, proszę, proszę. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Niebo przyozdobił słońcem, księżycem i gwiazdami, a ziemię liśćmi, kwiatami. A gdy Bóg tak to wszystko urządził, na koniec stworzył człowieka i nadał mu imię Adam. A że źle było samemu Adamowi w raju, wyjął Bóg z jego lewego boku żebro i stworzył mu współtowarzyszkę i nadał jej imię Ewa. Tak i ten oto mój przyjaciel, przychodząc obok domu tego, upodobał sobie w nim towarzyszkę i chce z nią wstąpić w związek małżeński. Tak więc zapytuję się was, rodzice, i was, mili goście, czy na to zezwalacie?
Tak.
I czy pod swój dach nas puścicie? Bo gorąco. Ale i tak progu tego domu nie przekroczymy, zanim panny młodej w objęciach pana młodego nie zobaczymy. Wiwat! No to zapraszamy na błogosławieństwo.